To były dwa różne mecze. Piłkarze wodni KSZO Ostrowiec Świętokrzyski przed własną publicznością pokazali różne oblicza. W pierwszym meczu pokonali Neptun Uniwersytet Łódzki 5-12. O zwycięstwie zdecydowała konsekwentna gra w ataku i przewaga techniczna.
Wydawało się, że gładko, tak, ale mecz naprawdę na początku był wyrównany. Później pokazaliśmy, że potrafimy grać w piłkę wodną i ustawiliśmy ten mecz pod nasze dyktando.
W drugim meczu rozgrywanym w ramach pierwszej ligi seniorów w piłce wodnej pomarańczowo-czarni zaprezentowali się słabiej. W szeregach KSZO zapanowało rozluźnienie, co bezlitośnie wykorzystali zawodnicy AZS Uniwersytet Warszawski. KSZO przegrało 3-8.
Najważniejsze było podejście, głowa. Głowa i oczywiście skuteczność nasza w wodzie.
Dzisiaj było troszkę gorzej, troszkę byliśmy może rozprężeni na tym meczu.
I właśnie sfera mentalna była jednym z kluczowych elementów, który zdecydował o końcowym wyniku. Dodatkowo KSZO nie wykorzystało nadarzających się okazji podczas gry w przewadze.
Nie wykorzystaliśmy około 10, znaczy około 10 przewag liczebnych, z których gdybyśmy strzelili połowę, to by była pięciobramkowa różnica. No ale no cóż, no, tak się gra i czasami zbyt bardzo, kiedy chcą chłopcy, to tak wychodzi, prawda?
Rozgrywki na pływalni Rawszczyzna to drugi z czterech turniejów eliminacyjnych rozgrywanych w ramach pierwszej ligi seniorów. Biorą w nim udział cztery drużyny. Na zawody do Ostrowca nie dojechali zawodnicy GKP W59 Gorzów Wielkopolski.
Tam kłopot miał z zawodnikami, jakieś choroby, coś takiego. Najgorsze, no bo to jednak wynika z tych chorób, że mail przyszedł w piątek przed godziną 10, dlatego był problem z powiadomieniem większej rzeszy osób zainteresowanych tym turniejem.
Przed zawodnikami jeszcze dwa wyjazdowe turnieje. Następne kolejki rozgrywane będą w Łodzi i Gorzowie Wielkopolskim.
Trzeba pamiętać o tym, że to są młodzi chłopcy, którzy trenują, owszem, kilka lat, bagaż doświadczeń jakieś mają, ale proszę pamiętać o tym, że to są juniorzy. Na polu seniorskim, czyli na dojrzałej piłce wodnej, oni dopiero wchodzą. Gramy drugi sezon, tak naprawdę pierwszy sezon ubiegły, mieliśmy taki rozpoznawczy.
Sztab trenerski podkreśla, że w drużynie jest potencjał, który pozwala walczyć o awans do ekstraklasy. Ten będzie możliwy, gdy drużyna zajmie pierwsze miejsce w grupie, a to daje prawo do walki w barażach o najwyższą klasę rozgrywkową.
Gdybyśmy grali te baraże, to myślę, że jesteśmy w stanie przechylić zwycięstwo na naszą szalę i naszą wygraną. No i wtedy po wielu latach wrócilibyśmy na rynek seniorski, na ekstraklasy.
Myślę, że jest to do zrealizowania. Wszystko jest w głowach tych młodych ludzi i w chęciach.
Jest taka iskierka nadziei, że jednak będzie. Będziemy o to na pewno walczyć, bo chcemy, żeby ta ekstraklasa wróciła do Ostrowca.
Myślę, że ta przegrana trochę pomoże nam w dalszych meczach i wyciągniemy z tego wnioski i myślę, że zagramy w następnych turniejach jeszcze lepiej.
Turniej w Łodzi zostanie rozegrany w dniach 11-12 maja, a spotkania w Gorzowie Wielkopolskim zaplanowano na 1 i 2 czerwca. Aktualnie KSZO Ostrowiec zajmuje drugie miejsce w tabeli. Prowadzi AZS Uniwersytet Warszawski. Na trzecim miejscu plasuje się Neptun Uniwersytet Łódzki, a tabelę zamyka GKPW 59 Gorzów Wielkopolski.